Cześć, witajcie na kanale Zalaminowani. Dzisiaj odcinek techniczny, nie wiem, czy mnie dobrze słychać, nie mam mikrofonu, nie mam gimbala. Robię taki odcinek na szybko, ale takie są najlepsze. Tak? Kupiłem dwie felgi, udało mi się dostać od Cinquecento Sporting i pragnę je założyć na niewiadówkę w końcu, bo tak w sumie zapomniałem, bo pomalowałem przyczepę. No i trzy i pół roku chyba już jeździmy, albo czwarty, czwarty chyba teraz. No i cały czas na stalówkach jeździmy i te stalówki też malowałem, ale one są takie nie za ciekawe. Felgi przywiezione. Mamy piaskareczkę. Zaraz zobaczymy, jak to pójdzie. Zrobimy sobie najpierw od dołu, żeby ładnie pokazać. Zapalimy światełko. Teraz wentylator będzie dmuchał, więc dosyć głośno będzie. Zostawię was tutaj. No i co, jedziemy z tematem. Mamy pistolecik. Piaskuję korundem. Gdyby ktoś pytał, zero przecinek dwa do zero przecinek osiem milimetra. Jeżeli dobrze pamiętam. Naj-, najcięższe miejsca chcę sobie zrobić, bo tutaj te płaszczyzny, tutaj te, to się tam normalnie ręką i szlifierką oscylacyjną dojdzie. Jedynie otwory, tak? Otwory i tutaj ten środek, bo to jest zawsze najgorsze, żeby to zaszlifować do malowania. No więc co, jedziemy z tematem. Zobaczymy, jak to pójdzie. Idzie bardzo ładnie. Tu jest bardzo cienka warstwa, tu jest bardzo cienka warstwa lakieru zawsze od spodu. Tak więc nie ma z tym problemu. Muszę sobie tylko ładnie oprzeć i jedziemy. Ale pięknie idzie. Coś pięknego.
Co? Szlifujemy. Będziemy malować. Zastanawiam się jeszcze nad kolorem. Może w kolor auta, może srebrne, może białe, może czarne. Tego jeszcze nie wiem. Ale coś się wykombinuje. Zobaczymy. Wstępnie pojechaliśmy na piaskareczkę. Wypiaskowałem felgę od środka, jak i w ciężko dostępnych miejscach na zewnątrz. Tutaj w tych wszystkich otworach, żeby to wszystko ładnie tam e, było gładziutkie. I teraz jedziemy co? Maszynka oscylacyjna, tak zwany bączur. Bierzemy sto pięćdziesiąt najlepiej, gładzimy to wszystko, te płaszczyzny dwieście dwadzieścia, trzysta sześćdziesiąt. No i co? I podkładzik. Podkładzik i jutro malujemy. Jeżeli ktoś by chciał, może sobie spisać. Cinquecento Sporting. trzynaście cali. No to co? Działamy. <laughs> Dobra, zebrałem się do środka, bo trochę zimno się zrobiło. Nie powiem, że jedną już sobie zrobiłem. Yy, mam nadzieję, że ludzie mi nie będą komentować, jak, yy, jaką technologię ja stosuję do malowania. Ja po prostu robię po swojemu, używam swojej gradacji i to mi po prostu wychodzi i wiem, że to jest, jest, jest dobrze, nie? Yy, no to co, działamy z tą felgą. Jedna jest zrobiona. Lecimy z tematem.
Podkładzik szczelony, teraz lecimy dalej. Czekamy, aż wyschnie i matujemy. No to co, następny dzień. Jak to mówią, lejemy wodę. Matujemy felunie, to jest brudne oczywiście, no to nie patrzcie. To też jest brudne. <laughs> Matujemy podkład, matuję to na mokro sześćset. Potem wyprawiam osiemset. Oj, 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 oj. O, o nie. <laughs> No nie, zgubiła mi się. Zgubiła mi się osiemsetka. osiemset, sześćset, osiemset. Muszę przedrzeć na pół. I co? Yy, robię na mokro, bo mam taką zasadę. Ja tam lubię, yy, ja tam lubię na mokro. Jakoś na sucho się jeszcze nie przekonałem, żeby matować. Dobra, przeginam i jedziemy z tematem. Felgi pomatowane. Teraz troszkę suszenia i zabieramy się za malowanko. Widzimy się w kabinie. Felgi umyte, odtłuszczone w kabinie. Zabieramy się za malowanie. Będę malował bazą, bazą konwencjonalną. Na to pójdzie lakier bezbarwny i zobaczycie efekt.
Baza położona, teraz lakier bezbarwny. Jedziemy z lakierem bezbarwnym. Felgi pomalowane, kontrola jakości przyszła.
<laughs>
Małe niedociągnięcia może gdzieś się znajdą.
Jakie małe niedociągnięcia? Ja ci dam małe niedociągnięcia.
Nie, no pięknie. Ładnie.
Będziemy montować.
Ty będziesz montował. Ja będę patrzeć.
Jutro w święto.
Mhm, mhm, tak.
<laughs> Jedna opona przyszła, na drugą czekamy. Będzie dopiero we wtorek niestety. No to.
Jakby było, to byś już robił, nie? No. <laughs>
Ale ładne są. Felgi przeszły kontrolę jakości. Założyliśmy opony na felgi. Jak widać, nie mamy jeszcze denek tych kapselków założonych, bo nie mogę dostać, ale wleciała nasza wlepa. Jak na razie wleciała wlepka, muszę je kupić, polakierować też w ten sam kolor i, i będzie się to, myślę, ładniej prezentować. No teraz trochę bije ten biały, <laughs> ale jest o niebo lepiej. Teraz pięknie wygląda. I co sądzicie również o naszej nowej bakiście, którą pożyczyłem od Agnieszki i Tomka i odlałem ją z żywicy. Dzięki Włodas za pomoc. <laughs> Bez ciebie ani rusz. Myślę, że o wiele więcej możemy wpakować kabelków i różnych pierdółek tam. Tak więc co, dzięki za obejrzenie. Subskrybujcie, komentujcie, dajcie znać, jak to wyszło. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!